Dzisiaj chciałbym Wam naświetlić temat oklejenia samochodu grafiką reklamową, czyli mamy po prostu albo zadruk folii, albo tak standardowe literki plotowane. Na co zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę na to, żeby mieć przede wszystkim pomysł. Jak mamy jakiś już pomysł, to warto byłoby mieć projekt. Jeśli przygotowujemy projekt, troszkę odradzam przygotowanie go na własną rękę, gdyż spędzimy najprawdopodobniej na tym sporo czasu. Może coś nam z tego wyjdzie, ale nawet jak go przygotujemy i zaniesiemy do firmy, która zajmuje się oklejeniem, oni to będą i tak musieli przerysować na swój projekt, żeby to po prostu mogli wydrukować. To, co prawdopodobnie przygotujecie, nie będzie się nadawało do druku, więc tak czy inaczej będziecie związani z kosztami dalszego projektowania. Warto za to zamiast tego wziąć moim zdaniem kartkę papieru, narysować sobie szkic samochodu i mniej więcej rozmieścić elementy graficzne, jakie miałyby się na nim znaleźć. To jest taka, powiedzmy sobie, podstawa. Jak już mamy to zrobione, możemy przejść o krok dalej. Możemy na przykład przeglądać sobie internet i odgapić, co ma konkurencja. Czyli na przykład już widzieliśmy jakieś auto, które nam na przykład wpadło w gusty. Po prostu może być zupełnie z innej branży albo zupełnie no coś, co wam po prostu na przykład kolorystycznie wam pasuje, jakieś rozłożenie, że na przykład tu jest wasze logo, w tym miejscu jest napis, a tam leci szlaczek, tak? Wam to pasuje, zróbcie sobie screena, zanieście to do grafika, który będzie przygotowywał projekt. Jemu będzie na pewno dużo łatwiej, po prostu będzie wiedział, jaki wy macie taki zmysł estetyczny i w którą stronę ten projekt popchnąć. Jak już będziecie mieć gotowy projekt, no wiadomo, to na pewno projekt taki profesjonalny, gotowy, no nie zajmie jednego dnia. Raczej będziemy się kontaktować z grafikiem. Grafik nam powie co i jak, zrobi taki krótki wywiad, dowie się, jakie dane kontaktowe chcecie zostawić, jakie informacje, jakie macie logo albo jakieś zdjęcia wasze, czy też pobrane z internetu użyć. Jak już będziemy mieli gotowy projekt graficzny, możemy wtedy przejść do oklejenia. Oklejenie nie musi być wcale wykonane przez tą samą firmę, dla której pracuje grafik. Tak naprawdę projekt możecie sobie wykonać u każdego grafika, który po prostu ma jakieś doświadczenie w projektowaniu. Ważne jest to, żeby miało pojęcie o tym, że to, co przygotowuje na samochód, nie będzie takie małe jak wizytówka, tylko będzie znacznie większe, tak jak na przykład bus. Czyli jak ktoś przygotowuje grafikę na wizytóweczkę, no to wszystko jest takie malutkie. I często, gęsto wynika z tego taki problem, że jak chcemy to powiększyć, to na przykład jakość zdjęć jest niewystarczająca i nagle okazuje się, że zdjęcia się nie nadają do druku, bo po prostu po druku będą strasznie zamazane, takie pikselowane. To nie wygląda dobrze. Ok, czyli teraz przechodzimy do oklejania. Przy oklejaniu, jeśli chcecie zrobić to sami, Możecie zobaczyć jakiś filmik na YouTube, jak się to na przykład ktoś nakleja folię. Możecie to zrobić sami. Jeśli chodzi o takie napisy na przykład, mi się wydaje, że bez problemu nakleicie je sami. Z taką jakąś delikatną wiedzą jesteście w stanie zrobić to sami. Jak będą większe, no, może być już problem, ale ogólnie takie literki będzie raczej git. Jeśli chodzi o jakąś większą grafikę, powiedzmy sobie tutaj coś, co jest po całej szerokości busa, osoba, która nie ma doświadczenia, bardzo wątpię w to, że będzie w stanie zrobić to sama. Odradzałbym takie pomysły, jeśli ktoś ma jakąś taką doświadczenie w tym. Jak nie macie, jesteście laikami tak zwanymi, zlećcie to lepiej komuś. Przełoży się to na pewno na efekt, jak to będzie wyglądało, no i na samą żywotność. Firma, która będzie Wam to oklejała, zapewne zapyta się o projekt, który macie. Pokażecie projekt, sprawdzą, czy da się to nakleić. Ważna rzecz, zapytajcie o wycenę. Wyceny między jedną firmą a drugą firmą na pewno będą się różnić. Jedna firma będzie chciała użyć droższego materiału, inna tańszego, trzecia najtańszego. Każda wycena będzie inna. Ale przy każdej wycenie zwróćcie na to, żeby folia, którą użyje dana firma, była dedykowana do oklejania pojazdów. I to jest tak naprawdę jedną z najważniejszych rzeczy. Już pomijam sam fakt sprawdzenia opinii, czy oni faktycznie są na rynku, czy mają doświadczenie w temacie, bo to jakby już być oczywiste, żeby zrobić sobie taki mały research. Projekt graficzny gotowy, firma wybrana, wycena Wam się zgadza, materiał, który firma będzie oklejała, jest faktycznie materiałem, który jest do oklejenia samochodów, więc wszystko się zgadza. Co dalej? No dalej, jak już mamy umówiony termin, warto byłoby przywieźć to auto tej firmie. Nie polecam przywozić samochodów prosto z drogi, czyli takich brudnych. Lepiej sobie to auto umyć, gdyż najprawdopodobniej firma, której zlecicie oklejenie, policzy sobie za po prostu usługę mycia tego samochodu, albo też jeśli będzie uwalone całe błotem, nie podejmie się w ogóle na przykład takiego oklejenia. No niestety wiąże się to z czasem. Każdy jakby szacuje sobie czas oklejenia. Na przykład na takie auto pewnie ktoś zagospodaruje 4 godziny, potem w kolejce ma drugie, które zajmie drugie 4 godziny, a jeszcze dojdzie mu mycie jednego i drugiego, czyli nagle musi wygospodarować 2 godziny ekstra czasu. Tak więc po prostu umyjcie to auto wcześniej, na pewno przełoży się to, to nie musi być jakieś mycie, szorowanie, pucowanie tego samochodu. Najczęściej wystarczy po prostu jechać na myjkę, spłukać go z takiego większego powierzchniowego brudu i po problemie. Oklejenie samochodu z reguły zajmuje określoną ilość czasu. Dowiecie się od firmy pewnie, ile oni potrzebują na dany projekt. Z reguły Przy takich standardowych, powiedzmy, projektach jak ten, zostawiacie auto na jeden dzień, czyli przywozicie auto rano albo dzień wcześniej, po południu auto jest już gotowe do odbioru. Jeśli są to większe projekty, na przykład zaklejenie całego busa, no tutaj już na pewno trzeba się liczyć z co najmniej 2 dniami, raczej 3. Czyli zostawiamy auto na aż 3 dni w firmie. Wiadomo, no musimy się liczyć z tym, że tego samochodu przez ten czas nie będziemy mogli używać i zostanie on cały czas uwięziony w tym garażu. Kiedy auto mamy już gotowe, wiemy, że możemy je odebrać. Warto byłoby zrobić taką krótką sobie może inspekcję przy odbiorze, ponieważ z dalszymi reklamacjami nie mówię, że będzie problem, ale na przykład ktoś może nas posądzić o to, że w niewłaściwy sposób używaliśmy samochodu albo w niewłaściwy sposób go myliśmy, a jak odbieramy auto, zróbmy sobie taki po prostu prosty przegląd. Sprawdźmy to, czy na przykład krawędzie folii są pozawijane, czy na przykład takie elementy jak rożki różnych elementów nie odstają, są przyklejone po prostu. No jakby któryś odstawał, no to wiadomo, tam woda będzie podchodzić sobie i ta folia będzie sukcesywnie się odrywała. Sprawdźmy, czy na takich przetłoczeniach jak te folia jest dobrze spasowana, przecięta. Często gęsto przecinamy. W przypadku folii do oklejenia samochodów, czyli tych polimerycznych, często gęsto w tych miejscach folia jest po prostu przecięta. I jest to moim zdaniem dobra praktyka. Ogólnie zwróćmy uwagę, czy materiał, jeśli mamy wydruk, jest zalaminowany, co jest dosyć istotną rzeczą w przypadku samochodów, ponieważ no jednak będziemy go myć, będziemy go szorować, jakieś obcierki o inne rzeczy. Prostym testem jest, wystarczy wziąć paluch, przetrzeć sobie po grafice. Jeśli nic się z tym nie dzieje przy takim mocniejszym szorowaniu, znaczy, że laminat na tym jest. Jeśli by go nie było, zobaczylibyśmy, że ten atrament powoli zaczyna się ścierać i w przypadku tego, gdy laminatu nie ma, żywotność takiej grafiki zdecydowanie się obniży. Będzie nawet tak krótka jak około 2-3 lata. A jak użyjemy jakiejś agresywnej chemii bez laminacji, po jednym myciu naprawdę zauważymy sporą różnicę w ubytku koloru. W przypadku na przykład takich folii plotowanych, barwionych, które nie są drukowane, one nie są laminowane, one po prostu są czarne. Tak samo zwróćmy uwagę na to, że wszystko jest dobrze przyklejone. Warto zwrócić uwagę też, czy nie ma jakiegoś brudu albo nie ma elementów na przykład brudnych, niedoczyszczonych i wtedy na ten element czy czasami coś nie jest naklejone. Jeśli by tak było, wówczas na pewno ten element nie będzie przyklejony tak, jak powinien być i z czasem po prostu odleci. Tak samo cięcia, czy wszystkie linie są równe, tak? Czy jeżeli tu jest jakieś docięcie, czy ono było wykonane w prawidłowy sposób. Jeśli chodzi o przecinanie tych elementów, ten element tutaj jest na przykład gumowy. Potem ktoś może ciąć bez problemu nożem. Guma nie zardzewieje. Ale jeżeli mamy element Taki wykończony jak na przykład tutaj, gdzie ewidentnie jest cięte po karoserii. Upewnijmy się, że nie jest przecięty lakier. Firma, która nakleja, powinna użyć specjalnej taśmy lub też wcześniej dociąć element do karoserii. Jeśli folia zostanie przecięta nożem po gołej blasze, no prawdopodobne jest, że za jakiś czas będzie po prostu rdzewieć. No i niestety reklamację może uwzględnią, no ale jednak zostajemy dalej z problemem, czyli musimy lakierować dany element. Auto odebrane, zastanawiacie się teraz, jak je umyć. Najlepiej umyć tak, jak zaleciła Wam to firma, która oklejała, ale tak naprawdę powinniście być w stanie myć auto dokładnie tym, co myliście do tej pory, czyli zwykły szampon samochodowy, jakaś chemia dedykowana do mycia samochodów nie powinna nic zrobić waszej grafice. To całe powinno być odporne. Warto zwrócić uwagę na to, aby przy umyciu myjką ciśnieniową wykonywać ruchy raczej prostopadłe, czyli prosto do karoserii, niżeli jakieś takie pod kątem, jakbyśmy chcieli coś mocno spłukać. Jeżeli mamy na przykład folię tutaj i przyłożymy myjkę jakoś tak pod jakimś nienaturalnym kątem od dołu, te nowoczesne myjki mają takie ciśnienie, że prawdopodobnie poradzą sobie i z tą folią i niestety będziemy narażeni na uszkodzenie grafiki, a tego oczywiście nie chcemy. Ważną rzeczą jest, aby auta nie myć od razu po odebraniu. Oczywiście ono będzie najprawdopodobniej już umyte. Jeśli nie, poczekajmy sobie i tak około tygodnia czasu, zanim je w ogóle umyjemy. Ta folia, która się nakleiła tutaj, ona się przykleja bardzo dobrze, ale tak naprawdę pełną przyczepność klej uzyskuje po około tygodnia czasu. Zapytacie pewnie, a co jak pada deszcz? No nic, po prostu pada deszcz i tyle. To wszystko może sobie zmoknąć. Ta adhezja tej folii, która jest teraz, wystarczy, żeby spokojnie można użytkować ten samochód, a z czasem ona i tak się dużo lepiej przyklei. Jeśli byśmy zobaczyli po krótkim czasie odebrania samochodu, że jednak coś jest nie tak, że folia nam zaczyna gdzieś odchodzić w jakichś elementach, czy na przykład literki się któreś nie trzymają zbyt dobrze, jedźcie od razu do firmy, która to Wam zrobiła, a nie czekajcie pół roku, kiedy ta grafika już będzie dotąd oderwana, bo po prostu podeszła tam woda. Jeżeli przyjedziecie do firmy, która Wam oklejała w ciągu powiedzmy tygodnia czasu, od kiedy zauważycie, że coś jest nie tak, prawdopodobnie będą to w stanie naprawić. Jeśli przyjedziecie parę miesięcy później, bo akurat tam widzieliście coś, no niestety nie będzie tego się dało naprawić. Będziecie już zmuszeni znowu się umawiać na kolejny termin, na ponowne oklejenie danego elementu. Kończąc, chciałbym dodać, że warto dać samochód w profesjonalne ręce firmie, która wykona dla Was i projekt, i oklejenie. Wtedy wszystko będzie po prostu spójne. Raczej odradzam klejenia na własną rękę, szczególnie takich bardziej zaawansowanych projektów. Literki, a jeszcze pewnie dacie sobie radę.
Po więcej ciekawych informacji zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Staramy się dodawać jak najwięcej informacji odnośnie oklejenia samochodów, czy też zabezpieczenia ich foliami PPF. Hej!